Walizki spakowane, jeszcze trochę, kilka godzin i ruszamy tutaj w nasze troszkę dalsze okolice.
Rozwiązania z John Deere'a wracają do John Deere'a, kierownica elektryczna, monitorek, no i zestawik, który w sezonie żniwnym mapował mi pola w kombajnie, natomiast teraz dzięki takiej uniwersalności jest przekładka do mojego traktorka i resztę sezonu będzie jeździł właśnie tutaj. Było pojeżdżone żniwa, jesień, także można dwa słowa powiedzieć. Słuchajcie, to nie tylko nawigacja, jazda prosta po linii bez trzymanki, ale też całe takie narzędzie do zbierania danych. Aplikacja Operation Center zbiera wszystkie informacje z traktora, czy to z kombajnu, spalanie, obrobiona powierzchnia, no wszystko, co się da tylko wyciągnąć, zapisuje do programu. Możemy mieć też taką dokumentację na polu, czyli wykonane zabiegi, środki, nawozy. Też to można tutaj zapisywać z tego poziomu, no i później analizować pod kątem map, plonowania, wilgotności, porównywać te mapy, nakładać na siebie, no cudować, robić jakieś później pod to zmienne wysiewy, zmienne nawożenia. Co jeszcze? Aplikacja, w której mamy taki stały podgląd pod kątem wykonywanej aktualnie pracy, gdzie też pokazuje nam, jak ten traktor pracuje, z jaką prędkością jedzie, no wszystkie dane zebrane, a także ile zostało czasu do zakończenia pracy na danym polu. Jeszcze jakieś funkcje, Wojtek? Ważne?
Ważne może i nieważne, ale na fuchy nie ma jak jechać, bo kierownik wszystko w domu widzi teraz, gdzie się jest.